Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.
Sponsorem programu jest producent leku na ból gardła, Gardimax Medica Spray.
Sponsorem programu jest polska firma Comagra, producent oleju rzepakowego polskiego.
Kraków, miasto naszej tradycji i historii. To właśnie w mieście królów rokrocznie organizowany jest między innymi konkurs szopek bożonarodzeniowych. Te najpiękniejsze później możemy oglądać w muzeum na krakowskim rynku. Z rodzicami zawsze chodziliśmy na Franciszkańską oglądać tę żywą szopkę. W końcu Franciszkanie wymyślili jasełka aż osiem wieków temu. Jaki płynie z tego wniosek? Franciszkanie to prawdziwi specjaliści od kolędowania. Będąc w ich bazylice, warto zwrócić uwagę na piękne witraże, a na ścianach na polichromie stworzone przez samego Stanisława Wyspiańskiego. To prawdziwa uczta wizualno-muzyczna. Zapraszam wszystkich do Ojców Franciszkanów, do Krakowa.